No niestety, przyszliśmy już po ostatni wykaz. I została nam ostatnia droga prosta.
A ty już zrobiłeś, Andrzejku? Końcowe?
Okresowe, nie, jeszcze po okresowe, właściwie po wykaz idziemy pobrać na badania okresowe.
No.
No to w takim układzie jeszcze dwa, bo jeszcze na obiegówkę też.
Na obiegówkę, no obiegówka jednak jeszcze się zgłoszę pod to okienko.
Jeszcze będzie, jeszcze będzie, jeszcze się raz.
No ale to jest takie niezwiązane z lokomotywą.
Nie, nie będziemy wchodzić już na lokomotywę.
Proszę bardzo.
Dzięki. 2, 8, 9.
O, dziękuję. No, udajemy się na peron.
No koledzy, ostatni pociąg wasz wjeżdża.
Rozkaziki. O, dziękuję. Rybiński Andrzej.
Taką dużą lokomotywą przyjechali.
Dobry.
Kiedyś odwiedzić, kurde, jak ja będę kończył.
Pawełek,
Będziemy.
Jureczku, wszystkiego najlepszego, nie?
Pawełek, będę na tym.
No.
Cześć, cześć.
Cześć, chłopaki.
Cięcie. Będę na tym, na podglądzie będę, bo związkowe sprawy, takie coś, że wszystko będę wiedział, co się dzieje.
Będziecie mieć. Dzięki bardzo.
Za lata współpracy dzięki.
Z Panią Bozią, nie?
Dzięki bardzo. Bardzo miło było.
Panie Boziu.
29 zrobiłem, nie?
Parę lat żeśmy się znali, nie?
29.
No, tego Andrzej, wyłączyłeś tego, żeby nie było?
Na semafor będzie torem lewym do Starołęki.
A, są. Wszyscy są. Kto to tam?
Aż dwie taśmy, no bo dwóch was jest, nie?
Aż dwie taśmy są. Aż dwie taśmy. To też taki odważny.
Wreszcie.
Całe szczęście.
Kto będzie z nami jeździł? Jureczku, najlepszego.
Ty jesteś...
Zdrówka. Mam wszystko.
Witamy w gronie szczęśliwych.
Damy radę. Jurek.
Teraz ta emeryturka, nie wiem, jakieś wnuki, biznes, cokolwiek. Długo i zdrowo, wiesz?
Trzeba już tu nie uśmiechać się.
Powodzenia.
Bez trzymanki, a teraz bez trzymanki jechał. A bez słowa, pokojowego. Gratulacje. Gratulacje, gratulacje.
Oj, pan Janusz.
No dobrze, spokojnie, panie Adamie.
Nie,
Nie kryć mnie, bo jestem nieogolony.
Nie.
Do fryzjera, do góry, ogolić się i wrócić. Adam mów, bo już przed emeryturą nie słyszę. Tak, trochę. Do później, proszę. Na razie.
Zdrowia.
Chciałem ci zrobić zdjęcie
Panie, teraz możesz pan pokazać wszystkim, tylko nie mi buzi. Zdrowia ci życzę setki i wszystkiego naj.
Dzięki bardzo
za dojechanie i wszystkiego spokoju.
Dzięki.
Numer jeden poprosimy.
Ale się chłopaków zazbierało.
Uwaga, bo ja...
To nie moje. Szczere gratulacje. Duża zdrówka życzę, pomyślności. Żeby ten czas jakoś zająć. Nie ma problemu. Nie ma problemu. Dzięki bardzo.
Najlepszego. Chyba, że się
Z wojska się lepiej wychodzi.
No to witamy w gronie wszystkiego
emerytów.
No.
Też witamy w gronie wszystkiego najlepszego.
No. Do widzenia.
Do widzenia.
No to zapraszamy wszystkich na mały poczęstunek. Do pubu, jak to mówią.
Na dole?
Do pubu? Do góry niby się mówi. Stoły
Zrób z Jurkiem zdjęcie, niech ma zrobić, żeby Jurkowi
Razem, razem stańcie.
Razem tu.
Musi być początek i koniec.
Jasiu, widzę, że i ciebie tu przygnałem. A tego
Grupówki
mnie. Chyba że staniemy tu jak.
Nogami do tyłu.
Każdy może pocałować.
Uwaga!
Rysiu, zejdź tam w tuczy.
To się nadaje do prasy.
Ostatnią służbę robi się za darmo.
Bronią malej. Teraz będą przyjmować tych, co se zrobili.
Miałeś firmowej.
Jak nie firmową? Miał firmową.
Ja jeszcze tego nie wiem, jak pan.
Witam serdecznie na tym oczywiście tradycyjnym maszynistowskim spotkaniu. Mamy dzisiaj numer 40, przepraszam, 35 i 36 według kolejności od 2010 roku. Tym razem jest to duet leszczyński. Brawo.
Wyczelangi.
Tak jest, tak jest. No cóż, z racji tego, że mamy okazję ponownie się spotkać, tradycyjnie kolegom tutaj w ramach naszej maszynistowskiej grupy chcieliśmy serdecznie podziękować za ten cały okres pracy, za te wszystkie lata. Czasami były momenty takie trudniejsze, ale było dużo momentów dobrych i bardzo dobrych, bym powiedział. Cieszę się ogromnie, że jako grupa potrafimy się zawsze skrzyknąć, zebrać. Próbujemy jeszcze namówić trochę młodych, no dzisiaj trochę mało, ale myślę, że gdzieś tam z biegiem czasu uda nam się ten zespół jakoś rozruszać do działania. Kolegom oczywiście serdecznie gratuluję i życzę wszystkiego dobrego na tym, że tak powiem, stanowisku emeryta. Natomiast chciałbym, żebyście skorzystali z tych wszystkich dobrodziejstw, które powinny teraz na was spłynąć. Czyli dużo zdrowia, radości, spokoju, wreszcie jakiegoś normalniejszego życia rodzinnego. No i wszelkiej satysfakcji, no, korzystać z owoców tego, coście wypracowali i korzystać z uciech tego życia, które jeszcze zostało, tak? Dopóki duch i ciało pozwala. Natomiast jedyne miałbym życzenie jakieś, żebyście potrafili jeszcze z nami się spotkać i do tego zachęcam, bo wiadomo, że to jest taka stara gwardia, która jak coś postanowi, to jest w stanie zrobić. I o to bym bardzo prosił, bo to jest dla nas tu wszystkich bardzo ważne, że niech ci młodzi się czegoś tam od nas uczą i pamiętają. Także pozwolę sobie teraz przekazać. Andrzejku, jeśli można, to pozwól na środek, bo już tak przez stół to by było nie bardzo.
To jest nasza skromna maszynistowska pamiątka, oby ci się stale przypominała o nas, o tych trudnych i lepszych czasach. No i oczywiście, żebyś tu zaglądał do nas, odzywał się i tak dalej.
Tak jest, tak zrobimy.
Także to jest, że tak powiem...
Pozwolenie tam dostanę.
Tak, tak, oczywiście, poprosimy o to nawet na piśmie, że gdzie trzeba. Natomiast no, to jest dar kolegów od nas wszystkich tu dla ciebie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję panu.
Poprosimy Jurka.
Jest.
Jureczku, tobie też wszystkiego dobrego. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, zachęcamy ciebie też do tego, żeby ta znajomość tutaj no, była kontynuowana i zapraszamy.
Myślę, że będzie.
I bardzo proszę, niech ci to przypomina o tym zakładzie, o tych ludziach, którzy z tobą współpracowali.
Będzie, dziękuję bardzo. Ja o ludziach nie zapomnę na pewno.
No, miło.
Dzięki bardzo.
No, brawo. Natomiast no, pozwolę sobie poprosić pana dyrektora, bo na pewno będzie z datami, będzie, prawda, z...
Jaki mam w ramach tego funduszu, pozwoliłem sobie również przygotować wam pewne upominki.
Tylko
Tak się złożyło, że jesteście parą.
Parą. Tego jeszcze nie było w pociągu.
I tutaj też dla pary uszykowałem, jak widzicie, jedna jest torba większa, druga mniejsza, aczkolwiek w środku jest to samo.
Do małego dużo.
Tak, nie, tak, oczywiście.
Żeby urósł, żeby urósł.
Maszynista większą ma, a młodszy maszynista czy tam pomocnik ma mniejszą.
Ja się domagam największego.
To rozpocznijmy od pana Rybińskiego. I tak nietypowo, bo nigdy nie mówiłem. Żona Bożena, tak? Dobrze mówię?
Tak, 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 tak.
Jeden syn, jak dobrze pamiętam.
Jeden syn.
I to Jakub.
Jakub.
Tak, to jest tak?
filmujący, filmujący, tak.
Filmuje. Rozpoczął pan pracę w Lesznie, w MD, w 72 roku. Myślę, że to było po szkole zawodowej.
Tak.
Nie robił pan przyzakładowej?
Nie, nie robię.
No tak, tak, tak mi to z akt wychodziło. W 76 roku zostaje pan młodszym maszynistą pojazdów spalinowych. W 80 z kolei zostaje pan też młodszym maszynistą, ale już trakcji elektrycznej. Cały czas w Lesznie. I w 82 roku, od 1 sierpnia, zostaje pan już maszynistą pojazdów trakcyjnych elektrycznych. W 77 i tak pan pracuje sobie w tym Lesznie.
Tak się jeżdżę.
Tak, i tak by sobie pan jeździł jeszcze, tak, gdyby nie byli tacy, którzy wymyślili reorganizację i wymyślili. W 77 roku trafia pan do zakładu
W 97.
w 97, przepraszam. W 97 trafia pan do zakładu taboru w Poznaniu.
Tak? Pracuje pan w tym zakładzie i tak dalej. Później, w związku z tym, że ta restrukturyzacja następuje dalej, w 2001 roku, od 1 października wchodzi pan w struktury PKP Cargo, Zakład Wielkopolski i do spółki, w której razem pracujemy, albo pracowaliśmy, bo pan już nie, a ja jeszcze będę, tak? <laughs> Przechodzi pan do spółki Intercity, PKP Intercity i do dnia dzisiejszego wykonuje pan obowiązki maszynisty pojazdów elektrycznych. Za ten czasookres nie doszukałem się, czy miał pan jakieś odznaczenia, czy nie.
No nie, nie.
Nie.
Nie było.
Bo tam gdzieś próbowałem zawsze wyszukać.
Bo to ja tak jakby w wojsku, dyrektorze.
Chyba że akta osobowe gdzieś tam kłamią, ale nie doszukałem się.
Poszedłem zasłużyć.
I na końcu powiem, bo jednemu i drugiemu, żeby nie mówić tego rozdzielnie, to razem wam będę życzył tego, co na emeryturze. No i drugim w tym gronie jest pan Olejniczak Jerzy.
Tak.
Urodził się trochę później, bo pan Andrzej urodził się 6 listopada 54 roku. Pan też tego samego roku, tylko że w grudniu. Gdyby pan poczekał, to by był pan 55 rocznik. No ale spieszył się pan na świat 29 grudnia 54 roku. Pan przychodzi na ten świat i myślę, że już wtedy pan myślał, że będzie kolejarzem. Nie jeszcze.
Przez to przecinek, bo po staremu chciał emeryturę jeszcze dostać.
Żona Elżbieta, pierwszy syn, druga córa, także rodzeństwo, dwoje dzieci. Pan z kolei też, tak jak kolega, edukację rozpoczął w 69 roku, ale przy MD w Lesznie, przy tej szkole zakładowej. I przez 3 lata pan terminuje jako uczeń, jako rzemieślnik, ślusarz. I o dziwo nie rozpoczyna pan pracy w tej lokomotywowni, tylko w wagonowni.
Tak.
I pracuje pan w tej wagonowni w Lesznie na stanowisku ślusarz, rzemieślnik różnie, w międzyczasie wojsko, kończy pan szkołę średnią i zostaje pan również przez pewien czasookres, wykonuje pan czynności inspektora BHP. I przechodzi pan do WGW Poznań 1 sierpnia 91 roku, a kolejno, jak jest reorganizacja, łączenie, połączenie wagonowni z lokomotywowniami, przechodzi pan do Zakładu Taboru w Poznaniu. No i Zmierzam do końca. 1 czerwca 2001 roku uzyskuje pan uprawnienia pomocnika maszynisty pojazdów trakcyjnych. Uprawnienia chciałem po prostu podziękować. I za ten ostatni rok również na rzecz spółki Intercity. Nie pomyliłem się chyba, nie? Ten większy. To są pióra, żeby pisać sobie jakieś wspomnienia.
Tak, jest, pamiętnik.
Jak będziecie wyjeżdżać gdzieś na wycieczki i tak dalej, to również, żeby gdzieś to odnotowywać, zapamiętywać. No i co? I teraz jest ten czas dla was.
Naczelnika Zarządu Związku Zawodowych Maszynistów, kolegów maszynistów. No i co więcej dodać. I przede wszystkim też małżonce i rodzinie za to, że wytrzymali po tych nocach, te powroty, te wstawanie nad ranem, że wytrzymała to nerwowo. No i dojechali.
To się liczy.
Brawo, brawo.
No to cóż, ja wielkim mówcą nie jestem, ale też chciałem podziękować panu dyrektorowi, naczelnikowi, całej władzy naszej, kochanej, jak przede wszystkim kolegom za ten wspólny spędzony czas. Myślę, że nie było tak źle. Ja pamiętam przynajmniej tylko przyjemne chwile z wami. I myślę, że będziemy się często spotykać, w miarę często, jak pozwoli też szczególnie.
Mówią, że emeryci nie mają czasu.
Chyba tak.
Coś w tym jest. Podobno, nie?
Jeszcze raz.
Tak jest.
Nie ma czasu.
Jeszcze raz wszystkim dziękuję bardzo i proszę się częstować.
Także wszystkiego najlepszego. Zdrowia.
O.
Zdrowia przede wszystkim.
To w 2010 roku. Ja tu pozwoliłem troszeczkę tak zażartować, że to jest numer 35, 36, ale tak faktycznie jest. Tyle osób od nas, od tego momentu, jak zaczął Gieniu Hausa i Kaziu Szymczyk, poprzez część...
Mówimy o odejściach w IC, tak?
Tak jest, tak, mówimy o odejściach w IC.
Ale to maszyniści, czy jeszcze jakieś inne osoby też?
Głównie maszyniści i młodsi maszyniści, tak? Chociaż z reguły, bo też tam są takie, że ktoś był maszynistą, ale na skutek utraty zdrowia była zamiana stanowiska, ponieważ no, nie pozwolili mu wykonywać tych czynności maszynistowskich, więc jeździł za drugiego, tak? Powiem wam, że to jest no, wspaniała rzecz, jaką udało nam się zrobić. Ja bym chciał, żeby ta sprawa żyła. Oczywiście potrzeba determinacji nas wszystkich, bo to jest skutkiem tego, że wszyscy wiemy doskonale, o co chodzi i się rozumiemy w tym temacie. Jak wielka to jest sprawa, to na pewno tutaj pan dyrektor potwierdzi, że no, jako grupa na pewno stanowimy tutaj już nie tyle, że ważną część, ale potrafimy też organizować się w taki czy inny sposób, tak?
Wszystkim młodym wchodzącym do tego grona, no chciałbym, niech popatrzą, niech zobaczą, że to są takie chwile, które zostają bardzo długo w pamięci człowieka i na pewno będą wśród was po jakimś tam czasie no, zupełnie inne spojrzenie otwierać na tą sprawę. Także zachęcam do tego, żeby po prostu ta sprawa kręciła się tak, jak jest w tej chwili, tak? A resztę to myślę, że będzie sposobność, żeby rozmawiać o jakichś tam większych szczegółach. Dzisiaj skupmy się na tym, co jest i życzmy kolegom, niech się cieszą tym wspaniałym dniem, tak? Dziękuję serdecznie.